Gdzieś tu musi być pompa paliwowa. Boozer, jesteś tam? Znalazłem tę część. Ruszam teraz na autostradę. Dick? A, wieczyści! Wieczyści! Nie, nie, nie! Ach, kurwa! Wieczyści. Boozer. Buzman? Cholera. Trzymaj się, Buzman, już pędzę. O kurwa! Wieczyści. Słyszę ich.
Te tatuaże to martwe symbole martwych ludzi! Martwe symbole zagubionych! Złaźcie ze mnie! Jebane sukinsyny! Motorowcu! Musisz się ukorzyć, motorowcu, bo jesteś zagubiony, a my odnalezieni. Ścieżkę, bracie, ścieżkę! Pokażemy ci.
Jesteś odnaleziony!
Ścieżka!
Jesteś zagubiony!
Ścieżka!
Zagubiony!
Ukorz się! Ukorz się! Ukorz! Ścieżka, bracie! Ścieżka!
Gdzie Wieczyści, kurwa mać. Amunicja się przyda. Hej! Tutaj! Wy sukinsyny, zostawcie go! Wieczyste dupki! Chodźcie tu!
Pierdolone skurwysyny, zabiję ich wszystkich!
Boozer!
Co do jednego, kurwa!
Boozer, chodź! O mój Boże.
O kurwa.
Chodź, pomogę ci.
Nie dam rady.
Nie, nie, nie dasz. No już, wstawaj. Musimy zjeżdżać kolego.
Jebani wieczyści. No to tak, jakby na mnie czekali czy coś, kurwa! Nie widziałem, a potem mnie dorwali.
Okej.
Moja ręka.
Nie patrz na nią.
Kurde, moja ręka.
Serio mówię, nie patrz na nią.
Tylko Boże!
Nie patrz na nią. Wsiadaj na motocykl.
Ach, kurwa! Jedź, jedź! Jebani wieczyści! Cholera. Myślałem, że już po nas.
Hej, może zaczekasz tu chwilkę, a ja sprawdzę, czy wszystko gra.
Chrzanić to. Tam jest łóżko, które mnie wzywa.
Dobra, wygląda tak samo jak wcześniej.
Co? Nie ma tu nic do zwinięcia. Ja tylko odpowiem na wezwanie. A, dzięki Bogu.
Poczekaj, zgarnę motocykl i poszukam ci opatrunku. Poradzisz sobie?
Ta.
Dobrze. Podjadę do tego punktu Nero. Powinni mieć jakieś sterylne bandaże i środki przeciwbólowe.
Czekaj, czekaj, nie zostawiaj tam mojej maszyny.
Nie, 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 ja tam pójdę. Znaczy się pieszo, póki jest jasno.
Hej, mam trochę amunicji, jeśli potrzebujesz. Jest w skrzynce przy drzwiach.
Dzięki.
Ej, nie ruszaj mojej strzelby.
Boozer. No dobra. Trzymaj.
Dzięki, bracie. Po prostu czuję się bez niej nagi.
Cholera, Boozer. Z twoją ręką nie jest dobrze. Kurwa mać. Muszę znaleźć coś na jego rękę. Nie zabiorę maszyny Boozera. Muszę dotrzeć do swojej przed zmrokiem. Co jest, kurde? Boozer, nie śpisz?
No, co tam?
Właśnie widziałem, jak ktoś kręci się koło kryjówki.
Że co? Co tam robi?
Nie wiem. Pójdę za nim. Sprawdzę, czy jest ich więcej. Biegam bez odbioru.
Jak leci?
I co znalazłeś?
Tak jak mówiłem, ci włóczędzy, których widzieliśmy na jednym motocyklu, zaszyli się tu niedaleko.
Tak, to był kamień.
Tak? Pierdolcie się.
Ktoś tu jest. Co tam?
To już moje.
Co jest? Coś tu jest.
Co? Co? Nadchodzą!
Nie ruszaj się do cholery!
To już wszyscy. Musieli tu za nami przyjść. Sukinsyn. Wara od góry O'Leary.
Boozer, znalazłem ich obóz. Tylko kilku włóczęgów, którzy chcieli zająć nam kryjówkę.
A nie mówiłem? Pora pomyśleć o przeprowadzce na północ.
Najpierw trzeba ogarnąć ci łapę, potem pogadamy o ruszeniu w trasę. Idę do motoru, bez odbioru. Ach, cholerne świrusy. Ach, pieprzony deszcz. Jak nie świrusy, to zaczyna kurwa padać. Czemu tu ciągle pada? Gdzie ja jestem? Muszę być już blisko. Muszę się dostać do motocykla. Coraz bliżej. Muszę go znaleźć. No, dziecinko, gdzie ty kurwa jesteś? No w końcu. To tu go zostawiliśmy. Maszyna zniknęła. Kurwa! Niech cię Copeland! Hej! Ty jesteś z obozu Copelanda! Gdzie mój motor, kurwa? Hej, stój, czekaj! Orzesz ty!
Nie zabrałem ci maszyny! Słowo!
Nie zabiję cię! Przestań uciekać! Jezu Chryste!
Pytaj Copelanda, ja nic nie wiem.
Hej! Chcę tylko mój motocykl!
Nic nie zrobiłem!
Orzesz, kurwa! Dobra, to teraz to zabiję. Boozer, jesteś tam?
Tak, masz swój motocykl?
Nie. Ludzie Copelanda zdążyli go zgarnąć. Idę do jego obozu. Trójkąt bez odbioru.
Jasnego! Otwierać!
Ten co, to ty?
Jakiś skurwiel podjebał mi motor!
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi. Musisz pogadać z Mani.
<laughs> Dobra, właśnie do niego szedłem.
Jak ostatnio byłem w trasie, to naprawdę był ostatni raz. Toczyła mi się sfora skażonych psów, wilków, cokolwiek to za cholera.
Hej, Manny.
O, dawno cię tu nie widziałem. Albo byłem zbyt zajęty. Pracuj ciężko, a dostaniesz michę.
Ta, życie obozowicza.
No, życie obozowicza. Czytałem kiedyś książkę Zen i sztuka naprawy motocykli. Znasz ją?
Nie, nie miałem czasu na czytanie książek w dawnych czasach.
No, prowadziłem warsztat, Farewell. Kazałem ją przeczytać mechanikom. Bycie mechanikiem wymaga wielkiego spokoju umysłu. <laughs> Spróbuj pracować z pustym brzuchem. Na pewno się skupisz.
Manny, szukam motocykla.
Serio? O. Tego nie chcesz.
A czemu nie?
Dopiero co go przywieźli. Jakiś durny sukinsyn porzucił go w syfie, żeby zardzewiał. Do tego go zajeździł. Ten głupek chuja wiedział o motocyklach.
<laughs> Tak mówisz?
No, mówię ci. Był strasznie zniszczony. Znaczy, rozłożyliśmy go. Nawet nie miał pompy paliwowej, aby się przydała.
O, stary, pompy paliwowej. Takiej jak ta?
No tak.
Właśnie takiej, Manny.
O, okej. Widzisz, kiedy mówiłem głupek, miałem na myśli tych głupków, którzy przywieźli maszynę. Wiesz, nie przywiązali jej porządnie, przez co cały czas obijała się na pasę i...
Dick, pogadajmy.
Rozpierducha tutaj była.
Wczoraj oberwaliśmy. Znowu wieczyści. Już dwa razy tu byli. Niektórzy